Siemano ludziska, tutaj GreekPL, a to kolejny odcinek z serii MBN. Tak jest, jestem teraz w ratuszu. No ten odcinek miał być nagrany z Falchenu, ale poleciał do pracy. No więc tak, pokażę wam dzisiaj, co zrobiliśmy, a raczej co ja zrobiłem. I także Falchen. Więc w ten pokój kiedyś widzieliście, ale jeszcze raz go zobaczycie już w pełnej krasie. A to widzicie, tutaj nasze okładki, całego trio. I teraz lecimy do naszych miast. O tak, pewnie wczoraj tak, oprowadzałem was wczoraj po jednym z miast. Ale dzisiaj powstały dwa kolejne. Tak, dobrze słyszycie, dwa kolejne. Jedno miasto powstało w spaczonym lesie. Tak tutaj widzicie, to na razie taki początek. Miasto buduje niejaki Galaś. Tak, ten Galaś, który jego kotka była tam w tamtym pokoju. Zbudowałem tutaj taki tymczasowy, mam nadzieję, ratusz. Więc wracamy. Oj, ta teleportacja szybko mija. Jestem w Bazaltowej. Więc lecimy do następnego miasta. Otóż lecimy tutaj do Soul Sand Valley.
I oto jesteśmy w mieście Falchena 123. Oczywiście ja tu nie będę oceniał, co on buduje, jak buduje. Wy ocencie. Bo ja myślę inaczej, a on inaczej. Tu ma taki sobie schron przeciwatomowy. Tu taki mały park. O, tu ma taką wieżę Retlicha. Wy ocencie, co widzicie. Tu takie domki. O i oczywiście to takie miasto piachowe. No. To jest takie biedne osiedle, a tam będzie bogate. No. Więc na dzisiejszy odcinek byłby tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.